Kto może otrzymać kredyt hipoteczny?
Każdy, kto spełni kilka konkretnych warunków. Lecimy z checklistą.
Po pierwsze wiek. Musisz mieć minimum 18 lat. Maksymalny wiek w momencie spłaty ostatniej raty kredytu to zazwyczaj 67 do 80 lat, zależnie od banku.
Czyli im młodszy jesteś, tym dłuższy okres kredytowania możesz uzyskać, ale nie dłuższy niż 35 lat.
Po drugie dochody. Banki akceptują różne źródła dochodu. Umowy o pracę, działalność gospodarczą, umowy cywilnoprawne, emeryturę, stałą rentę, najem.
Ważne, żeby dochód był stabilny i udokumentowany.
Po trzecie, zdolność kredytowa. Bank sprawdzi Twoje dochody, wydatki, liczbę osób na utrzymaniu i historię kredytową.
Pamiętaj, że raty 0% i nieużywane karty kredytowe obciążają Twoją zdolność kredytową.
Po czwarte, wkład własny. Standardowo to minimum 20% całkowitego kosztu inwestycji, ale są banki, które akceptują również 10% wkładu. Jest też oczywiście program rządowy pozwalający na kredyt bez wkładu własnego.
To rodzinny kredyt mieszkaniowy, program dla osób spełniających określone warunki.
Po piąte, dokumenty. Potrzebne będą m.in. dowód osobisty, dokumenty dochodowe i dokumenty dotyczące nieruchomości.
Im lepiej przygotujemy dokumenty, tym sprawniej pójdzie proces kredytowy.
Dodatkowo, jeśli jesteś obcokrajowcem, również możesz ubiegać się o kredyt hipoteczny w Polsce, ale musisz spełnić dodatkowe warunki, takie jak posiadanie karty pobytu i dochodów w złotówkach.
Dokładnie. I do tego ważny paszport.
Podsumowując, wiek, dochody, zdolność kredytowa, wkład własny i odpowiednie dokumenty to kluczowe elementy przy ubieganiu się o kredyt hipoteczny.
Jeśli masz pytania, daj znać w komentarzu.